Witam Cię bardzo serdecznie na mojej stronce. Ja nazywam się Domicela Nowak i chciałam się z Tobą podzielić bardzo wartościowymi rzeczami, a mianowicie na mojej stronie będą się tutaj pojawiały bardzo wartościowe rzeczy. Między innymi jak dbać o cerę, żeby ona była piękna, żeby wyglądała młodziej o 10, a nawet 20 lat młodziej. Będę mówić też o rodzajach cery, na co zwrócić uwagę, co zrobić, żeby pozbyć się trąciku i różnych tutaj wyprysków, co powoduje oczywiście też trącik, więc będę tutaj kładła nacisk głównie na zdrową cerę, na zdrową skórę. Więc jeśli jesteś kobietą, która dba o siebie, która zwraca uwagę na skład, będę właśnie o tym mówić, jakie składy są ważne, dla jakiego rodzaju cery, jaki krem, jakie składniki są ważne. Więc dużo, dużo tutaj tej wartościowej wiedzy będzie na mojej stronie. Więc jeśli jesteś taką kobietą, która chce się dowiedzieć i chce więcej niż tylko robienie makijażu, więc koniecznie zostań ze mną i zapraszam Cię na kolejne filmiki, gdzie dowiesz się, jakich błędów nie popełniać, a co robić, żeby ta skóra była piękna, promienna i młoda. Więc koniecznie zostań ze mną. Zapraszam.